Można powiedzieć, takie mamy przygody. No zły model jest dla satyryków pyszny. Pyszny, widzicie, wystarczy trochę zapamiętać, tu w dupie, tu w dupie trochę poukładać sobie. Przepraszam, ja używam takiego powiedzenia, bo to kiedyś takiego studenta jakiegoś afrykańskiego nauczyli koledzy, jak szedł na egzamin, żeby powtarzał, ja wszystko pamiętać, tu w dupie, tu w dupie, wszystko pamiętasz. Wystarczy tu w dupie trochę popamiętać, proszę Państwa, i ma się gotowy monolog, widzicie, jaka łatwa robota jest w tym zawodzie? Tak. Tutaj był, proszę Państwa, kiedyś na Wybrzeżu, jak była rocznica dwa, trzy lata temu, okrągła Solidarności w Szczecinie. Zaproszono go i tam pod zamkiem, na tej łące, na tym, tym był festyn, wiec, prawda, przemówienia, Komorowski przemawia i tu mówi, tu się rodziła nasza wolność, tutaj Uniwersytet Karola Wyszyńskiego. No proszę Państwa, ciała pedagogiczne wsunęły się pod prezydium. Bo nie mógł, nikt nie mógł na drugiego spojrzeć, żeby śmiechem nie wybuchnąć. Taka była hesa. Tego telewizory nie pokazałem, bo to była ściśle y, tajna wiadomość wagi państwowej, proszę Państwa. <laughs> Tak jest. Y, jaka tu jeszcze wizyta? No może przypomnę o wizycie y, Merkel-Sarkozy. Trójkąt Weimarski zjechał się. Zjechał się do Warszawy, proszę Państwa, jeszcze Sarkozy był y, do Wilanowa. Kurczę, jeszcze nie wiadomo po co, po to tylko, żeby się w telewizorach pokazać, jaki są, jak świetnie im się żyje w trójkącie. No i przemawiali tam na tle flag i hymny im grali przed tym pałacykiem w Wilanowie, ale niestety tego dnia deszcz padał. I Polska na cały trójkąt weimarski miała tylko jedną parasolkę. Merkel z Komorowskim się zmieścili, takie dwa tobołki się tak przytulali pod tym <laughs> parasolką, a Sarkozy się nie zmieścił. I stał nieborak taki kogucik walijski, prawda? Tutaj z, te, z tego kinola mu leciało jak z rynny. Groteskowa scena. Ja myślę, że dlatego potem Francuzi go nie wybrali w wyborach prezydenckich. Został tak ośmieszony, że już przestali na niego głosować. No tak, orkiestra zobaczyła, co się dzieje, dwa razy szybciej hymny zagrali i cała ta trójka runęła do pałacu się schować. Komorowski wygrał wyścig. Wpadł do tego saloniku, od razu się uwalił na kanapę. Ale nie usiadł, uwalił się. A, taki zdyszany. Tamta para doszłapała Merkel z tym Sarkozym, tak stanęli, nie wiedzieli, jak się zachować. Bo oni nie znają takiej etykiety dworskiej. Żeby gospodarz uwalony, a tu goście stoją. A jeszcze im powiedzieli, że on z hrabiów pochodzi. Tylko nie wyjaśnili, że z bocznej linii. To jest ta boczna linia z bocznicy do Budy Ludzkiej. To jest Komorowski z Budy Ludzkiej. Tak!
No myślę, że Mistrzostwo Polski to jednak osiągnął z ortografii, kiedy wpisywał się w ambasadzie japońskiej do księgi kondolencyjnej, że się łączymy w bólu przez U otwarte, Red Bull Komorowski, w bólu się łączymy, włączymy się w nadziei, J, J, przez J. I jeszcze było w głębokim żalu przez R Z. Ale już tego kamerzystę za dupę odciągnęli, także nie pokazali tam. I ten kamerzysta w żadnej telewizji nie pracuje w Polsce. <laughs> Takiego mamy prezydenta, proszę państwa, i ma podobno siedemdziesiąt procent poparcia. Analfabetów, zdaje się, tylu mamy. Którzy go popierają. No taka jest sytuacja. Dla satyryka bardzo korzystna. Mnie on wypis wymaluj przypomina tych pierwszych sekretarzy wojewódzkich i państwowych w P R L-u. Naprawdę to jest postać cała z P R L-u przeniesiona. Tak się zachowuje, taką ma mentalność, taki rubaszny, taki bardzo, prawda, żartobliwy, wesoły. I stąd taka piosenka powstała. Pan akustyk poproszę jeszcze raz, bo podniósł mi trochę odsłuch gitary wokalu tutaj na tych dwóch monitorach. Nie wiem, czy on już stamtąd wyszedł pewnie. Tutaj gdyby pan podniósł troszkę gitary i wokalu na monitorach, będę wdzięczny. To jest ta piosenka, proszę państwa, którą wam obiecywałem. Ona jest z gatunku tak zwanej satyry abominacyjnej, bo satyra nie zawsze jest taka lekka, miła i przyjemna, jakby się chciało. Czasami satyryk ma gorszy dzień i pisze takie kawałki. Mamy niby wolną Polskę, no i państwo prawa. Jest zapewne jakiś postęp i spora poprawa. Fura, rura i komura, fiołki w toalecie, kostka bauma na podwórach pod dywanem w świecie. Więc dlaczego jak wieśnie się pyta ludzi wielu, żygać chce się, żygać chce się, tak jak w P R L. Rząd udaje, że pracuje, pijąc tylko pianę. A autostrad jak nie było, tak i nie ma dalej. Upadają wielkie stocznie i zakłady małe. Bezrobocie trzyma mocno, telewizja kłamie. Mamy niby wolną Polskę, a nie wiedzieć czemu. Żygać chce się, żygać chce się, tak jak w P R L. Skasowali kasy chorych, wolą fundusz zdrowych, a w nim kumpli od dojenia budżetowej krowy. Na szpitalnych korytarzach Dziękuję bieda. Karaluchy głodne łażą, gniją pety w zlewach. Mamy niby wolną Polskę w PiSu i na Helu. Żygać chce się, żygać chce się, tak jak w P R L-u. W Sejmie razi gnój palikot nad przyjaznym państwem, a w terenie groźne kliki wyczyniają draństwa. Hazardziści trzęsą krajem, zblatowani z władzą, kręcą lody gdzie się daje, nawet na cmentarzu. Mamy niby wolną Polskę, cel pokoleń wielu. Żygać chce się, żygać chce się, tak jak w P R L-u. Solidarność to dla rządu tylko zadymiarze, których trzeba wziąć za mordę i traktować gazem. I krziciele, i warchoły, co Tuskowi szkodzą, który piękny jest, wesoły i gra w piłkę nożną. Mamy niby wolną Polskę, cel pokoleń wielu. Żygać chce się, żygać chce się, tak jak w P R L-u.